Cześć, witam Was serdecznie na kanale Panna Joanna za granicą w Waszym ulubionym filmiku, nie boję się tego powiedzieć, czyli Smaki z Irlandii. Zaczynamy! Jest to też jeden z moich ulubionych filmików, no bo przecież mam pretekst, żeby się poobiadać, ho, ho, ale dzisiaj tak lekko nie będzie, bo dzisiaj nie mamy tylko słodkiego odcinka, a zaczniemy ostro z grubej rury, że tak powiem. Ech, dlaczego? Po- powiem Wam pokrótce, mamy trzy słodkości, a co sobie będę żałować. E, mamy jogurt, który jest bardzo charakterystyczny, to też o nim będzie krótka opowiastka. I coś hardkorowego, od czego właśnie zaczniemy. Zaczniemy od black pudding. Czym jest black, black pudding, powiedzieć trzeba, bo jeżeli będziecie wybierać się na wyspy, a nie macie pojęcia, czym black pudding jest, albo może słabo znacie angielski, albo po prostu no nie wiecie, możecie się na to nieźle naciąć, bo ogólnie zamawiając w restauracji, idąc do restauracji i zamawiając black pudding, dla nas Polaków pudding to jest po prostu taki deser, taki budyń, no pudding po prostu. E, a co jeszcze lepsze, istnieje tutaj i black pudding i white pudding, ale nie ma to absolutnie nic wspólnego z deserem, z puddingiem, wręcz przeciwnie. Żeby brzmieć bardzo profesjonalnie, przeczytam Wam, ale już się zaczynam bać. Black pudding jest to rodzaj wędliny pochodzącej z Wysp Brytyjskich, czyli oni to wszystko nazywają tutaj, tutaj Wyspami Brytyjskimi, a to zaraz, której podstawowym składnikiem jest, uwaga, krew oraz podroby. No właśnie, w U S A nazywana jest blood sausage, czyli krwista kiełbasa, a w Polsce nazywana jest po prostu kaszanką. Ma to podobny skład do kaszanki, ale o, nie jest to do końca kaszanką. Oprócz krwi do wypełnienia jelit zwierzęcych używa się mięsa, tłuszczu, pieczywa, łoju i płatków owsianych. Czy naprawdę mam co zjeść? Polskim odpowiednikiem tego rodzaju wędliny jest kaszanka, wyrabiana też pod nazwą krupniok, zwana w centralnej Polsce czarna lub kiszka. I tak dalej, i tak dalej. Czyli mam tu jeden z ulubionych składników irlandzkich, angielskich, wyspiarskich śniadań. Jajko, y, jajecznica, e, baked beans, czyli to też osobny odcinek, to też w którymś odcinku pojawi się baked beans, jajko, bekon, no i właśnie kilka plasterków takiej kaszaneczki, black pudding. Black pudding i white pudding, właśnie mówiłam, są dwie wersje, ja tu dzisiaj mam black. Make, make breakfast good with a slice of this pud, czyli spraw, żeby śniadanie było lepsze z paseczkiem e, tego puddingu. Powiem Wam, oj przepraszam, że jestem przerażona.
Zobaczymy, jak to się robi, bo to się oczywiście je na ciepło. Tak więc usuń opakowanie i fry or grill slice on medium heat, czyli zgrilluj, usmaż e, przez trzy cztery minuty na każdej stronie. No to idziemy to pokroić, uciąć i spróbować dwóch slice'ów. Myślę, że dwa slice'y to jest i tak duże wyzwanie. Ale w zasadzie to ja powinnam w sumie to otwierać z wami. Także ja już to rozkroiłam i patrzę, co tu jest. Wygląda strasznie, ale pachnie jak kaszanka i to całkiem smaczna. Słuchajcie, może nie być źle, jeżeli to faktycznie będzie takie kaszankowe, to, to czemu nie? Przekroję i pokażę wam przekrój. O, wygląda jak kaszanka, tylko u nas się robi tak kaszankę, całą się wrzuca, podgrzewa, e, tak widelcem rozciapkuje, <laughs> ja keczupu zawsze dodaję do kaszanki. A tu się robi slajsy, więc ja zrobię slajsie, ale pachnie bardzo ładnie. Idę to podgrzać. Okej, gotowe. Wygląda to strasznie biednie na tym białym talerzu. Po prostu się zabrązowiło. Nie będzie tak źle, zdecydowanie gorzej to brzmi niż e, smakuje, chyba tak, tak sądzę. Kaszanka też gorzej brzmi i jej skład niż smakuje. Od po prostu. Kaszanka. Pewnej części ciała nie urywa, ale nie ma tragedii. Jest dobrze doprawiona. Całkiem taka pieprzno, pieprzno, pieprzno-czosnkowa. Nie jest zła, nie jest zła. Myślę, że jeden plasterek mi wystarczy. Um, no i to jest po prostu taki dodatek do śniadania. Bardzo pewnie sycący. I długo godzin to można spalać. Ja popiję, żebyście wiedzieli, że to wyspiarze lubią i żebyście wiedzieli, że black pudding, white pudding to nie pudding, a po prostu kaszaneczka. A po kaszaneczce i po pizzy przechodzimy do czegoś znacznie lepszego, czyli Cadbury Flake. Czym jest flake? Flake to jest też charakterystyczna bardzo tutaj rzecz. Flake albo z Cadbury, albo z czegoś innego. To na plaży, przy morzu, ale nie tylko, ale głównie tam to można zobaczyć przy jakichś nadmo- w nadmorskich miejscowościach, przy samej, przy samym morzu, plaży, o, wysłów się Aśka w końcu, jeżdżą auta, z których sprzedawane są lody. To są takie lody włoskie po naszemu, czyli po prostu takie białe, kręcone, przepyszne, bardzo, bardzo mocno śmietanowe. To nie ma takiego absolutnie wodnistego smaku, tylko czuć, że tam ze śmietany trzydziestki <laughs> robione. I obowiązkowo, kiedyś może też Was na takie lody zabiorę, i obowiązkowo w taki lód Wbity musi, wbita musi być rureczka, taka czekoladowa, właśnie taki flake. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale otworzyło mi się tutaj ze strony, ze strony jogurtu, a nie flake'a, a chciałam Wam samego flake'a pokazać. Także wygląda to w ten sposób, tu sobie wyłowię.
O tak, to jest takie e, śmieszne, połamane, pokręcone i to się tak rozpada w usta, zapada się nam. No i właśnie taką rurkę w tym lodzie mamy. I to jest charakterystyczne, zawsze dostajemy biały lód włoski z rurką. No tu mamy jogurt o smaku Cadbury, mam nadzieję. No i właśnie flejki, pozwólcie, że to połączę. Trochę ciężko to połączyć, bo coś się nie chce pudełko zgiąć. Słabo, słabe wykonanie, słabe wykonanie. Ale to jest po prostu czekolada w jogurcie czekoladowym. Boże, to nie może być, nie może być to złe, to musi być przepyszne. Aż mi tak ślinka naciekła, że masakra. Mmm, pycha. Mm. Mega. Pal licho tą samą czekoladę, która nie pasuje, no pasuje do tego jogurtu, pasuje, ale ona mi przeszkadza. Jogurt jest tak przepyszny. Ja uwielbiam Cadbury, to wiecie, czekoladę z Cadbury uwielbiam. Wszystko, co jest z Cadbury, uwielbiam, więc jogurt jest mega. Jogurt troszeczkę w smaku podobny, ale chyba trochę lepszy, do czarnej części, dolnej części, nie, gór, dolnej części Monte. O! Jogurt pierwsza klasa, mega czekoladowy. I właśnie chyba coś czuję, że za dużo czekolady sobie nakupiłam, bo ostatnio nie jem za dużo słodyczy. Następnie Karamak. Karamak od Nestle. Nie wiem, znajdźmy jakiś opis, nie mam pojęcia, czym jest karamak, ale wygląda jak po prostu bardzo, bardzo cienki e, batonik The Caramel Flavor Bar, czyli po prostu powinien być to batonik czekoladowy o smaku karmelu. Więc chyba może nic szczególnego, zaraz się okaże. <gasps> To jest białe, karmelowe. Myślałam, że to będzie czekoladowe, a zobaczcie, jakie jest. Też się na pewno czegoś takiego nie spodziewaliście. Na początku nie miało to w ogóle smaku, ciężko mi było załapać smak, ale jak się zaczęło rozpuszczać, to po prostu taka biała czekolada o smaku karmelu. Bardzo, bardzo dobre. Chociaż nie wiem, jakiś jakiś dziwny, sztuczny posmak teraz, jak już zjadłam, ma. Ale w trakcie, w połowie rozpuszczania bardzo jak najbardziej na plus. Ciekawe. Dalej Teasers by Maltesers. Nie wiem, czy Maltesersy pokazywałam. Mam nadzieję, że tak. Ba- chyba tak. Bardzo popularne tutaj słodycze, takie po prostu brązowe kuleczki wypełnione takim wafelkowym wnętrzem. Ja nie jestem wielką fanką Maltesersów, jakoś super mi nie smakują. A tu jest batonik, który wygląda zdecydowanie inaczej niż Maltesers. Znajdziemy taką Teasers i czekoladę i chyba też wczoraj widziałam jogurt. Bardzo, bardzo dużo rzeczy. Jest napisane po prostu Crunchy Little Maltesers, czyli jednak Maltesersy. Wracamy do punktu wyjścia. Pieces floating in a creamy milk chocolate, czyli po prostu małe kawałki Maltesersów, czyli tych kuleczek pokryte mleczną czekoladą.
Ja na pewno tutaj za dużo nie zjem. O, i wiecie co jeszcze takie było? Króliczki na Wielkanoc też takie były. Tak to wygląda, takie bubbly, bardzo ładne. A z tyłu tak, czy jakiś wafelek. Jakby to był prażony ryż, to tak? A tak to nie wiem, zobaczymy. Strasznie, strasznie, strasznie słodkie. Dlatego mi się wydaje, że Maltesersy mają też w sobie jakiś strasznie duży domieszkę miodu, ale nie jestem pewna. Smaczne! Owszem, jeżeli lubicie bardzo, bardzo, bardzo słodkie, bo to i czekolada, i miód, i ten wafelek taki słodki, aż przesłodzone, to jak najbardziej, ale nie wiem. No fajnie tak chrupie ten wafelek pod zębami, ale dla mnie szału jakiegoś większego to nie robi. I na koniec Rolo. Rolo to też, o, to widziałam jogurt. Rolo to też i jogurty, i czekolady, i batoniki, i cukierki. Ja tutaj dzisiaj mam dla Was dropsy, takie drażetki. Napisane jest Milk Chocolate with a Soft Toffee Center, czyli znowu czekolada i toffee, tak to w ten sposób się prezentuje. Więc pewnie cała czekolada, tabliczka byłaby podobna, podobnie by wyglądała. Także odpakujmy jedno Rolo i sprawdźmy, o co tyle krzyku, bo naprawdę mnóstwo produktów z Rolo dostać można. Tak to się prezentuje. Mm. Bardzo cienka warstwa czekolady, bardzo dużo karmelu, czyli coś, co ja uwielbiam. Możecie zobaczyć, o, tak cienko czekolady, a dużo karmelu. Mm, fajnie klei zęby, idealne, ale jest minus, ten karmel nie jest najlepszy. Powiem wam, że karmel z Toffifee, o, o, a karmel Rolo się zbuntowało, obraziło się. Karmel z Toffifee, a karmel z ro, lo, Rolo to dwie całkiem inne sprawy i zdecydowanie ten z Toffifee jest lepszy. Podsumujmy. Wygrywa Flake od Cadbury, naprawdę, naprawdę pyszny jogurt. No i jednak jest to troszeczkę lepsza chyba wersja, troszeczkę zdrowsza niż objadanie się batonem. Następnie Karamak chyba, ale też jakoś nie pobiegnę po to do sklepu. Teasers potem i Rolo albo one razem. No i niestety kaszaneczka na ostatnim miejscu. Nie była zła, myślałam, że będzie gorzej, e, ale jak mam wybierać słodycze, to chyba słodycze wygrywają. W każdym razie wszystko dzisiaj bardzo średnie, poza flake'iem z Cadbury. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że troszeczkę i o flake'u posłuchaliście właśnie i o pudding, pu, puddingu i na pewno będzie się pojawiać więcej takich powoli, powoli słonych, normalnych, jedzonych rzeczy, a nie zapychanie się słodyczami. Ja w każdym razie za te słodycze już dzisiaj podziękuję, na pewno do nich nie sięgnę, a sama zabieram się za resztę flejka. Pycha. Do zobaczenia za niedługo!